Cześć, witamy w turnieju Fort Boyard, czyli turnieju, w którym znani ludzie pajacują dla pieniędzy. Czyli robią to, co zawsze. Nie ma łatwo, bierzemy trudno. I na początku możemy wybrać swojego wojownika. Mamy do wyboru chłopa, Polaka, yy, łysiaka z ochroniaczami na rękach i okularsami i na nogach też ochroniaczami. Murzynkę niebieską, takiego zielonego chłopa i taką babę żółtą. To jest trochę jak kolory Power Rangersów, czyli mamy różne i czerwony jest najnormalniejszy i bierzemy go. No i tutaj mamy takiego dziada i on y, tutaj udaje tego polskiego, fajnego.
Uprzedzam, że miałem bardzo słaby sen tej nocy i nie pomogę wam dzisiaj. Śniło mi się, że biegłem ciemnymi korytarzami. Coraz szybciej, coraz szybciej. Rosła adrenalina.
To na pewno duży minus, że nie ma tego Polaka, tylko zamiast niego jest jakiś właśnie dziad, co mi się kojarzy ze sprężynowym czarodziejem. I boję się go po prostu. I on tu nic tak za bardzo nie mówi, tylko takie łeś, łeś, łeś. I są napisy. A, no i jest to dziecko, paspartu i mamy klepsydrę. Pierwszy turniej, czyli ujeżdżanie dinozaura, jak możemy pamiętać właśnie z programu, z telewizora, jak trzeci golec właśnie ukatrupił Tyrannosaurus'a i zdobył klucz. Dla tych, co nie wiedzą, wytłumaczę. Musimy strzałkami tutaj utrzymywać y, się na tym dinozaurze i akurat tutaj gram na trudności wysokiej bardzo i nie widać, a pokazywało strzałki, w którym, a to sam muszę zgadnąć. I spacją zwalamy kokosy, y, waląc w nie kością. Po prostu już mało mam czasu i już muszę dobrze to robić, bo już straciłem na zwalanie się z dinozaura. No jak widzieliście, y, tutaj właśnie muszę zwalić tych kul dużo i wtedy na końcu wypadnie klucz. A już mi dobrze idzie. Patrzcie, jeszcze jedna kula. Mało czasu jest, jest duża emocja. Pięć i udało się. Lux. Hmm. No i nasz łysiak zbiera klucz. Radość jest. Łysy się cieszy, ja się cieszę. I najważniejsze, dziecko też się cieszy.
Yeah! Well played!
You did great!
Przyjaciele mi tu gratulują. Lux.
Łysy dumność czuje. I ja też. To teraz oni biegną do kolejnego. Jest właśnie taka pokazówka, jak wszyscy biegną, tak samo jak właśnie w tym prawdziwym. Tutaj dużym minusem gry jest, że nie można nigdy zapauzować. I na przykład jakby mnie mama ma wołała, to ja nie mogę, bo teraz muszę zbierać wiadra. I dalej lecimy, tu strzałkami muszę nawalać i wlewamy te wiadra tu i wtedy się klucz podnosi, jak widzicie. I, i dalej. I o, zginąłem. Biegniemy po kolejne. Łapiemy, musimy tu na środku złapać wiadro, bo inaczej się wylewie. I siup. Jest bardzo duża emocjonalność w tej grze. Ach. Nie wylewaj, durny łysolu, bo zabraknie. Jest taka plansza, upodobnienie do strażactwa. Oj, wracaj. No ty durniu! Łap te wiadra, no. No klikam, nic się nie dzieje. Krucji! Co za szajs! Szybko. Krucji, no. Ej, umieraj, łysiaku. Dziwne jest też to, że nie biorą udziału znani ludzie i nawet nie to, tylko zawsze ten łysy, co se wybrałem go, bierze udział we wszystkich zawodach. To po co ta reszta drużyny jest? Chyba żeby zabrać resztę pieniędzy na podział. To skucha jest y, konkretna. Tutaj brakuje też w tej grze minus kolejny. Nie ma zagadek od grubasa. Tego wiecie, że... O! Czego w mojej wieży?
Ja przyszłam w nietypowej sprawie.
Co? <laughs> Haha, cichaj. Że babę tu wysłali naprawdę, to już szanse na wygrane to już... Ach, szkoda. Już mówię zagadkę. Nie, zasady są...
Bardzo ładny klucz, bardzo bym go chciała dostać.
Jak mi tak będziesz przerywać, to dostaniesz, ale kopa i wylecisz z mojej wieży. Zagadka teraz będzie i słuchaj. Znasz każde wydarzenie, które miało wpływ na mnie. Znasz mnie lepiej niż ja, klaunie. Kwiecień, plecień, bo deszcz pada. Tralalala, sratatata. Czas start.
Niebieskiej konwersacji. Yy, korona. Yy, pogoda! Słońce, wiatr, pogoda!
Wy, stop, cicho. Tak, no dobrze. No masz, masz, super. Brawo, brawo, idź stąd. Oczywiście dałem jej klucza, co nie pasuje do żadnych zamków i wygranko. Kolejną turniejką jest wyciąganie miecza. Musimy strzałki lewo, prawo nawalać. I ciągniemy miecza, to pamiętam jak Pudzian. On wbijał do tego miecza, a Ibisz w którymś odcinku wyciągał, czy coś tam było. No. Patrzcie, wyjąłem miecz. I ta, to nie koniec. Kolejnym rzeczą jest rozwalenie liny. Trzeba nacelować, siłę grzmotu celujemy i... A, widzicie?
O nie, słabo wyszło. O, siła duża. Dobrze. A, słabo. Mało czasu. Tnij, tnij, łysy. Kruci, skucha znowu. Kruci, co za... Mm, łysy, mogę wybrać jakiegoś muskularniaka, ale były do wyboru tylko baby i jakiś cienki patol. Aha, kolejny minus, brakuje grubola walącego w bęben.
Le Boule. Gong.
Szkoda, on był jednym z moich ulubionych w tym programie, on wyglądał jak taka wielka żaba, co by zjadła wszystkich. Tutaj musimy kulę biec, szybkość i myszką je do dziur. To jest łatwa konkurencja i ja jestem w to dobry. Bierzemy kolejną kulę i tak sześć razy. Taki turniej to ja bym chciał, żeby był na olimpiadzie. Została ostatnia kula i bez problemu, o. Widzicie? Siup. Kolejny klucz zdobęty i jak widzicie, wszyscy się cieszą. Ja, moja rodzina i to dziecko. Następny turniej jest dziwny, bo mamy... Nasz łysy siedzi w samochodzie z y, rękawicą do bitki na końcu, a drugi oszołom jeździ i nam przeszkadza i my musimy po kolei walnąć w tę tarczę, po kolei jeden, dwa, trzy, cztery, pięć i jedynka chyba jest gdzieś za mną i on przeszkadza. Krócy i ten dureń właśnie mnie teraz wali we mnie. Tu mamy jeden. I siup. I teraz do dwójki. Szkoda na przykład, że ja nie mam karabinu jakiegoś i bym nie mógł w niego strzelać, bym po prostu go zabił, by było po sprawie. Ty, miglancje! Z drogi, no patrzcie, co on robi, a mi czas się kończy. Dwójka. Jest. Mało czasu, już widzę, że to jest skucha przez tego durnia. Z drogi, no ty... Dur... Trójka. Jaki to jest frajer. No nie. No i fa...
Almost there.
Przestańcie do mnie mówić, bo was wszystkich pozabijam. Aha, ha, ha, zobaczymy dalej, dziadzie. Zgniły. Kolejny turniej jest dziwny, bo mamy jakąś taką lodową panią, nie znam tego z telewizora, że taka baba. Może zamiast grubasa ją wsadzili, ale ja wolę grubasa, tego bębniarza. I to musimy ręką złapać kule, co spadają z rur. I ona gdzieś zleci i my musimy o spację, no i to jest to.
I've got it, I've got it!
Nie jest to trudne. Aha, jeszcze baba. No i złapanej. I to jest turencja, która jest upodobnieniem do zagadek Grubasa z wieży. Tylko nie ma Grubasa z i wieży, ale mamy za to y, papiery, które zawijają naszego łysola. No i mamy zagadkę. I jest ten dziad i on chce nas właśnie zabić. No i nie wiem, jak to zgadnąć i Łysiak jest zawijany jak naleśnik i nie mogę na to nic poradzić. On się tu coraz bardziej dusi i wiem, to będzie... Nie, to... O nie, to było... O nie, to ja wiedziałem, ale no dobra, no zginął mi łysiak. Nawet nie zdążyłem tam się skupić, dobra. Kolejna runda polega na tym, że mamy takie pały. Kręcące się pały, pałę górną i dolną. Przez pałę dolną musimy robić przeskoki, a górną się musimy uchylać pod. I po drugiej stronie mamy czarodzieja z Magii Bez Tajemnic i on też skacze i czekamy na jego skuchę. No i to tak coraz szybciej leci, jak widzicie, emocja jest duża. Trzeba też uważać, żeby się nie... No i umarł. Dostał pałą i umarł. No, nie będzie już Magii Bez Tajemnic, ale za to mamy glucza kolejnego. Lux. I tutaj chodzi o to, że jeździmy po tej planszy, gdzie ta baba kręciła głowy tygrysów i zbiera się pieniądze. I jedziemy samochodem, musimy unikać tygrysy i w-, zbieramy wodniczkę, napełniamy nasz wóz i jedziemy. I teraz wycofujemy. Już tam trochę w tygrysa wjechałem, ale tylko na ogon mu najechałem i go trochę boli. Z drogi! Krócej zje mnie. Krócej przelazł przez mnie. Groźnie było. Teraz podjeżdżamy do tej rury. I musimy nawalać spację i wlewamy wodniczkę. Mm. Dobra, i jeszcze brakuje trochę wodniczki, musimy podjechać po nową. Muzyka dodaje nam dużo emocji. Po prostu. Spaduwa! Na przykład jakby moglibyśmy... Fajnie by było, jakby moglibyśmy strzelać z tego auta do tych tygrysów i po prostu ich ukatrupić. Dobra, już jest emocja najwyższa, mamy mało czasu, jest tylko piętnaście. Durny tygrys mi włazi pod koła. Nie ma co robić. Patrzcie, mamy osiem. sześć. pięć. Wlewaj!
Jest! Na zero się udało. Niesamowitość emocja była. Krucji. Udało. A, krucji, ale się spociłem. O nie, tylko nie wodny rakietnik. To jest najgorsze. To się nie da tym w ogóle fruwać. Nawet jak ja ćwiczyłem tyle w San Andreas rakietnicą latanie, to to nawet nie pomoże. Patrzcie, trzeba zbierać te wszystkie pieniążki. Nie, nie, nie. Patrz, został i... Łap to! A, krucji! Jakie to jest durne! Utop się tam! Kolejna runda to jest zapamiętywanie. Dziad siedzi tutaj na jakimś klopie albo tronie, a to jest takie podobne jak w Hugo było. Mamy chłopa z maską psa i on ustawia kolory. I my musimy zapamiętać te kolory. Tego oczywiście się nie da zapamiętać, bo tu jest ich dwadzieścia, w Hugo to tam było jakieś możliwe. I ja już y, wiem, jak to trzeba zrobić zdjęcie z monitora. I ja już mam, zdj- a, mam zdjęcie i zielony, niebieski. Na, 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 na. A, i kto tu kogo teraz przechytrzył? Sprężynowy dziadzie. Mówiłem, że się nie śmiej. Wygranko. Dziad nie słyszał chyba nigdy o komórkach i robieniu zdjęć nimi. Poszło mu w galoty i jest mu głupio oczywiście. Ostatnia runda najważniejszą jest, czyli mamy zgadywanie zagadki, żeby murzynka przekręciła głowę tygrysowi. Mamy podpowiedzi, słowa... Czemu mamy tylko dwa? Nie wiem. No i teraz musimy, mamy czasu i zgadnąć musimy. Dobra, nie ma czasu. Strzelamy na to. Myślę, że to będzie dobrze. Czekamy na wynik. Usłyszeliśmy głośny pierd i...
Oh no, that's not right.
Krócej i co? A, można jeszcze raz. No to w telewizorze było tak, że jak już skułeś, to skucha i jesteś frajerem. Tutaj akurat jest zrobione tak, że mamy mniej czasu i...
Tak, <laughs> haha, udało, bogactwo zlatuje z nieba. Łapiemy teraz strzałkami, łapiemy, sterujemy rękami łysola i bierzemy, co się da. I wynosimy to do domu. Oczywiście minusem jest to, że nie można tu zrobić tak jak Pudzian, że ładujemy pieniądze w babę jak we wiadro. No ale za to jest muzyczka ta sama co w programie. Ty, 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 ty. I z pełnym łysiakiem biegniemy.
Hey, be careful.
Najwyżej nie zdążę i zamkną mnie tu i zjedzą mnie tygrysy. Ale jak będzie dziesięć, to będę uciekał. Dobra, jest dziesięć, uciekaj. Uff. O, ledwo. Uff. No i to jest wygranko. Wygraliśmy pięć pająków, gwiazdkę i osiem tysięcy złotych. Dziękuję za oglądanie. Cześć.